Ekipa z Kozienic nie miała problemów i pewnie rozbiła Zwoleniankę Zwoleń cztery do zera. Lider nie mógł świętować awansu, ponieważ zwyciężył też wicelider L K S Promna, który rozgromił Królewskich Jedlnia sześć do zera. Ważne trzy punkty w kontekście utrzymania zdobyła Szydłowianka Szydłowiec, która pokonała przed własną publicznością Centrum Radom dwa do zera. W sześćdziesiątej siódmej minucie prowadzenie gospodarzom dał Dawid Gribowski, a w osiemdziesiątej drugiej minucie trafił Kacper Rak.
Przegraliśmy zero dwa, gdzie w pierwszej połowie stwarzamy sobie stuprocentową okazję do zdobycia gola, w drugiej połowie dwie przy stanie zero zero, a z boiska schodzimy pokonani dwoma bramkami. Mamy bardzo duży problem w zdobywaniu bramek i to w dzisiejszym meczu e, wszystko było widoczne bardzo. E, chłopaki, no, dziękuję im za zaangażowanie, no ale niestety ten wygrywak to wceluje w ten prostokąt więcej razy.
Dzisiaj rezerwowi prze, przechylili szalę na, na naszą korzyść. Mhm. Rozmawialiśmy chyba z dwa, trzy tygodnie temu, widzieliśmy, jaka sytuacja w tabeli po przegranym derbowym meczu z Orońskiem. Od tego momentu nie ukrywam, że zmieniliśmy trochę sposób pracy w tygodniu. Zespół na pewno odczuł to w swoich nogach i płucach. Ja powiedziałem im, że walczymy do końca o trzy punkty i nie ma tutaj po prostu tabery fulgowej, bo, bo wiem, jak ta liga może wyglądać. Nie wiem, może osiem zespołów spada, sześć, ja nie chcę się naoglądać na to, czy może spadniemy, czy nie, tylko spokojnie ten zespół stać na to, bo po całym przekroju sezonu, gdzie on się jeszcze nie skończył, to ja uważam, że swoją pracą i zaangażowaniem na boisku nie przystoi mu być na ósmej, dziesiątej pozycji.
W innych meczach Powiślanka Lipsko pokonała Iskrę Gózd cztery do jednego, Oronka Orońsko wygrała z Iłżanką Kazanów dwa do zera, Drogowiec Jedlińsk zremisował z Orłem Wierzbica jeden do jednego, Jodła Jedlnia Letnisko pokonała Zodiaka Sucha trzy do dwóch, Zawisza Sienno niespodziewanie wygrał z Pilicą Nowe Miasto cztery do jednego, a Gryf Policzna rozgromił Mogielankę Mogielnica sześć do zera.